Dwunasty tom, dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Miejsce, do którego Jezus wezwał Luizę, miejsce Mamy Niebieskiej oraz innych dusz. Powracam do tego, co jest napisane dwudziestego dziewiątego stycznia. Mówiłam do mojego ukochanego Jezusa. Czy to możliwe, że ja jestem drugim ogniwem łączności z Twoim człowieczeństwem? Są dusze tak Ci drogie, że ja nie zasługuję na to, by przebywać pod ich stopami. A następnie jest Twoja nieodłączna mama, która zajmuje pierwsze miejsce we wszystkim i nad wszystkim. Wydaje mi się, moja słodka miłości, że naprawdę chcesz zażartować sobie ze mnie. Jednak jestem zmuszona przez posłuszeństwo z najbardziej okrutną męką mojej duszy, aby przelać to na papier. Jezu mój, zlituj się nad moim ciężkim męczeństwem. Kiedy to mówiłam, mój zawsze uwielbiony Jezus, dotykając mnie czule, powiedział do mnie: Córko moja, dlaczego się niepokoisz? Czyż nie mam zwyczaju wyciągać kogoś z prochu i tworzyć z niego wspaniałe cuda, cuda łaski? Cały zaszczyt przypada mnie, a im ten ktoś jest słabszy i prostszy, tym bardziej ja jestem uwielbiony. Poza tym moja mama nie jest drugorzędną częścią mojej miłości i mojej woli, ale tworzy ze mną jedno ogniwo. Jest także oczywiste, że posiadam dusze bardzo mi drogie, ale to nie wyklucza, że mogę powołać jedną zamiast drugiej do tak wysokiego urzędu i nie tylko do urzędu, lecz także do świętości, tak wysokiej, jaka jest stosowna do życia w mojej woli. Łaski, które nie były potrzebne innym, czyli tym, których nie powołałem do życia w bezmiarze świętości mojej woli, są potrzebne Tobie, którą wybrałem do tego od wieczności. W tych bardzo smutnych czasach wybrałem Ciebie, abyś żyjąc w mojej woli dała mi boską miłość, boskie zadośćuczynienie i wynagrodzenie, które zawarte są jedynie w życiu w mojej woli.
Czasy, moja miłość i moja wola wymagały więcej wylewu miłości. Czy nie mogę uczynić tego, co chcę w obliczu tak wielkiej ludzkiej bezbożności? Czy ktoś może mnie związać? Nie, nie może. Dlatego uspokój się i bądź mi wierna.